Cześć, witam serdecznie, z tej strony Gracjan. Jestem teraz tutaj na plaży, na plaży w Gdańsku i tam widać za mną morze i plażę w śniegu. Jest śnieg, piękny, wspaniały śnieg. O, taki super fajny śnieg. Cała plaża zasypana śniegiem. Śniegu dużo i jest słońce i fajna pogoda. I tam widać fale, fale na morzu i bardzo ładne widoki. Statki stoją na redzie, czekają na wejście do portu w Gdańsku. A ja wszystkich pozdrawiam i na razie cześć. Nad morzem, nad morzem bardzo fajnie. Nad morzem, nad morzem jest genialnie. Plaża cała śniegiem zasypana. Plaża cała jest śniegiem zasypana. Nad morzem, nad morzem super fajnie. Nad morzem, nad morzem jest genialnie. W zimie, w zimie nad morzem. Plaża cała śniegiem zasypana. Plaża jest cała śniegiem zasypana. Nad morzem, nad morzem bardzo fajnie. Nad morzem, nad morzem jest genialnie. W zimie nad morzem jest bardzo fajnie. Jest bardzo fajnie, kapitalnie. Na razie, cześć.